Teraz zapraszamy uczniów z Włocławka, z pierwszego liceum ogólnokształcącego oraz Zespołu Szkół Elektrycznych, którzy zaprezentują nam przedstawienie pod tytułem Żyd Wieczny Tułacz. Powstało ono pod opieką pani Romany Wasilewskiej i pani Beaty Cieślak.
Eli, Eli, lama sabachtani. Panie, Panie, czy opuściłeś Żyda, wiecznego tułacza? Pozostawiłeś mu jednak pamięć, jedyny raj, z którego nie można człowieka wygonić.
Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam. Borei peri hagafen, borei peri hagafen, borei peri hagafen, borei peri hagafen. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam. Yotzer bara lishvido, yotzer bara lishvido,
Yocer bara liszwido, yocer bara liszwido. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam. Borei peri hagafen, borei peri hagafen. Borei peri hagafen, borei peri hagafen.
Niebo złote ci otworzę, w którym ciszy biała nić, jak ogromny dźwięków orzech, który pęknie, aby żyć. Zielonymi listeczkami, śpiewem jezior, zmierzchu graniem, aż ukaże jądro mleczne ptasi świt. Ziemię twardą ci przemienię w mleczów miękkich płynny lot. Wyprowadzę z rzeczy cienie, które prężą się jak kot. Futrem iskrząc zwiną wszystko w barwy burz, w serduszka listków, w deszczów siwy splot i powietrza drżące strugi, jak z anielskiej strzechy dym. Zmienię ci w aleje długie, w brzóz przejrzystych śpiewny płyn, aż zagrają jak wiolonczel żal, różowe światła pnącze, pszczelich skrzydeł hymn. Jeno wyjmij mi z tych oczu szkło bolesne, obraz dni, które czaszki białe toczy przez płonące łąki krwi. Jeno odmień czas kaleki, zakryj groby płaszczem rzeki. Zetrzyj z włosów pył bitewny, tych lat gniewnych czarny pył.
Mój miły Icełe, już nie bój się nocy i ludziom w oczy patrz w miasteczku Bełz. Minęło tyle lat, harmonia znów gra. Obłoki płyną w dal, znów toczy się świat. Wypiękniał nasz Bełz w ogrodach, na grobach bez. Nikt nie chce pamiętać, nikt nie chce znać smaku łez. I tylko gdy śpisz, samotny i sam, i tylko gdy śpisz, płyniesz, giniesz tam, gdzie tata i mama przy tobie są znów i czule pilnują malutkich twych snów. Miasteczko Bełz, kochany mój Bełz, w poranne gazety ubrany spokojnie się budzi Bełz. Łagodny świt, zwyczajnych dni rytm. W niedzielę bezpieczna nad rzekę wycieczka i w krzakach szept. A w piekarni pachnie chleb, koń nad owsem schyla łeb. Zakochanym nieba dość, tylko cicho gwiżdże ktoś. Miasteczko Bełz, kochany mój Bełz, wypłowiał już tamten obrazek milczący, płonący Bełz. Dziś, kiedy dym, to po prostu dym. Pierścionek na szczęście w przemyśle, zajęcie w niedzielę, chrzest. Białe ziarno, czarny mak, młodej żony ciepły smak. Kroki w sieni, nie drżyj tak. To nie oni, to Wiatr. Miasteczko Bełz, kochany mój Bełz, w kołysce gdzieś dzieciak zasypia, a mama tak nuci mu. Zaśnij, że już i oczka swe zmruż. Są czarne, a szkoda, że nie są niebieskie. Wolałabym. Zaśnij, że już i oczka swe zmruż. Są czarne, a szkoda, że nie są niebieskie. Wolałabym. Tak jakoś.
Nie ma już tych miasteczek, gdzie szewc był poetą, zegarmistrz filozofem, fryzjer trubadurem. Nie ma już tych miasteczek, gdzie biblijne pieśni wiatr łączył z polską piosnką i słowiańskim żalem. Gdzie starzy Żydzi w sadach pod drzewem czereśni opłakiwali święte mury Jeruzalem. Nie ma już tych miasteczek. Przeminęły cieniem i cień ten kłaść się będzie między nasze słowa, nim się zbliżą bratersko i złączą od nowa dwa narody, tym samym karmione cierpieniem.
Dobrze znałam drogę, drogę do Austerii. Wieczny tułacz za mną ruszył za horyzont aż. Pewnie łatwiej wygrać fortunę na loterii, niż zobaczyć Aswerusa twarz. Austeria dom, szalom, gościnny, ciepły i bezpieczny dom. Szalom, odpocznie tu Żyd tułacz wieczny, aj. Diri daj, diri daj, diri daj, diri daj, Havenu shalom aleichem, shalom, shalom. Nadal nie wiem, dokąd wieczny tułacz zmierza. Będzie aż do dnia sądnego szedł, jak głosi wieść. Ptaki ma w rękawach, motyle zza kołnierza. Wyfruwają, by nam radość nieść. Austeria dom, szalom, gościnny, ciepły i bezpieczny dom. Szalom, odpocznie tu Żyd tułacz wieczny, aj. Diri daj, diri daj, diri daj, diri daj, Havenu shalom aleichem, shalom, shalom. Kiedy przemierzyłam do Austerii drogę, chciałam, żeby wieczny tułacz w niej zatrzymał się. Lecz Aswerus milcząc pożegnał mnie przed progiem. Gdzie jest teraz jeden Bóg wie gdzie. Austeria dom, szalom, gościnny, ciepły i bezpieczny dom. Szalom, odpocznie tu Żyd tułacz wieczny, aj. Diri daj, diri daj, diri daj, diri daj, Havenu shalom aleichem, shalom, shalom. Diri diri daj, diri diri daj, diri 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 daj, diri diri daj, diri diri daj, diri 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 daj, diri diri daj daj, diri diri daj, diri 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 daj, shalom aleichem, shalom, shalom.
W krótkim programie, który chcieliśmy jednak zakończyć optymistycznym akcentem, wystąpili Natalia Walo i Daria Domagalska śpiew, Magdalena Ciesielska recytacja, Anna Grabowska gitara. Dziewczęta to tegoroczne maturzystki z pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Ziemi Kujawskiej we Włocławku. We wrześniu i październiku brały udział w międzyszkolnym projekcie, którego zwieńczeniem było spotkanie z panem Aleksem Danzigiem z Instytutu Yad Vashem w Jerozolimie. Dziś towarzyszyłem im ja, Damian Lewandowski, uczeń klasy drugiej LZK. Natomiast pomocą techniczną służył nam Mariusz Hajer z Zespołu Szkół Elektrycznych we Włocławku. Dziękujemy.